Dzień dobry, witam serdecznie na naszym kanale. Chciałabym dziś opowiedzieć o działaniu mirry i kadzidłowca na krążenie krwi. W obecnych czasach wiele osób w różnym wieku skarży się na problem obolałych, ciężkich, opuchniętych nóg oraz na powstawanie pajączków i żylaków. Jest to dosyć powszechny problem, ponieważ dotyczy około 40% kobiet i około 30% mężczyzn. Dlaczego tak się dzieje? Otóż układ żylny kończyn dolnych stanowią dwa układy żył. Układ żył powierzchownych i układ żył głębokich. Żyły powierzchowne zbierają krew ze skóry, tkanki podskórnej, węzłów chłonnych, następnie łączą się z żyłami głębokimi i krew wraca nimi z powrotem do serca. Powrót krwi żylnej do serca odbywa się za pośrednictwem pompy naczyniowo-mięśniowej w stopach i łydkach. Przy niesprzyjających warunkach, a są nimi długotrwałe siedzenie lub stanie oraz nadwaga i otyłość, pompa przestaje prawidłowo funkcjonować i dochodzi do zalegania krwi w naczyniach. To podnosi ciśnienie krwi w żyłach kończyn, ściany naczyń poszerzają się, a ponieważ są kruche i mało elastyczne, dochodzi do ich pękania. Taki długotrwały mechanizm może doprowadzić do niewydolności żylnej. Oczywiście ryzyko niewydolności żylnej rośnie wraz z wiekiem, w podeszłym wieku zwłaszcza. Te naczynia są jeszcze bardziej kruche i jeszcze mniej elastyczne i coraz częściej dochodzi do ich pękania. Istnieją naturalne sposoby, naturalne cudowne składniki, które mogą pomóc w tego typu dolegliwościach, które usprawniają krążenie, zapobiegają zaleganiu krwi w naczyniach i zapobiegają powstawaniu żylaków. Jednym z nich jest mirra. Mirra kojarzy nam się ze świętami Bożego Narodzenia i jednym z darów Trzech Króli. I bardzo dobrze, bo jest to naprawdę prawdziwy dar natury. Roślina ta to balsamowiec mirra. Jest to wieloletnia roślina należąca do rodziny osoczynowatych. Po nacięciu roślina ta wytwarza pachnącą żywicę. I to właśnie ta żywica znana jest jako mirra. Już w czasach starożytnej Persji była cenniejsza niż złoto. Mirrą leczono rany, otarcia skóry i stłuczenia. Namaszczali się mirrą biegacze maratońscy, gdyż pomagała w dolegliwościach i przeciążeniach związanych z dyskomfortem kończyn i problemami żylnymi. I to właśnie mirra, ta żywica, jest cudownym środkiem, który usprawnia krążenie żylne. Ponadto pomaga pozbyć się zmian skórnych i ułatwia ich blaknięcie. Ma zdolność do rozbijania zakrzepłej krwi i niwelowania ciężkości nóg.
Krem z mirry uelastycznia i wzmacnia naczynia krwionośne. Według Narodowego Instytutu Nauk w Maryland w Stanach Zjednoczonych mirra blokuje wytwarzanie zapalnych substancji prowadzących do opuchniętych nóg i poskręcanych żył, w których utrudniony jest przepływ krwi. Także zgodzicie się ze mną, że jest to naprawdę prawdziwy dar natury. Drugą cudowną rośliną jest kadzidłowiec indyjski, Boswellia serrata. Jest to egzotyczne indyjskie drzewo. Należy do tej samej rodziny osoczynowatych, co balsamowiec mirra i również surowcem pozyskiwanym w celach leczniczych jest żywica. Kwasy boswelinowe z kadzidłowca indyjskiego wpływają również hamująco na czynnik krzepnięcia krwi. Podsumowując, mirra i kadzidłowiec to dwie rośliny z tej samej rodziny, rodziny osoczynowatych. Są od wieków stosowane w tradycyjnej medycynie, zwłaszcza chińskiej i ajurwedyjskiej. Te naturalne żywice są cenione za swoje właściwości przeciwzapalne, przeciwzakrzepowe i przeciwwrzodowe. Synergiczne działanie kadzidłowca i mirry przynosi dodatkowe działanie terapeutyczne. Synergia bowiem oznacza, że połączenie dwóch lub więcej substancji przynosi efekt, który jest większy niż suma efektu każdej substancji działającej osobno. W przypadku kadzidłowca i mirry wykazano, że ich połączenie przynosi lepsze efekty przeciwzapalne i aktywujące krążenie krwi, więc jest to połączenie idealne. Produkt, cudowny produkt, który zawiera w swoim składzie te dwie lecznicze żywice, znajdziecie w opisie filmiku. Jak jeszcze możemy zadbać o nasze żyły? W miarę możliwości. Bardzo ważne jest to, aby zadbać, by robić sobie krótkie przerwy w pracy lub w podróży na rozprostowanie nóg i wykonać drobne ćwiczenia, na przykład kilka przysiadów, czy naprzemienne wspinanie się na stopy i pięty lub okrężne ruchy stopami. Jeśli spędzamy dużo czasu w jednej pozycji, krew ma utrudniony przepływ. To w połączeniu z nieodpowiednim nawodnieniem powoduje, że krew gęstnieje i jeszcze ciężej jest jej przepływać przez naczynia. A jak powinna wyglądać dieta na żylaki? Przede wszystkim warto podkreślić, że dieta opiera się na trzech filarach w tym przypadku. Na działaniu wzmacniającym ściany naczyń krwionośnych, na działaniu przeciwdziałającym zaparciom, ponieważ zaparcia również mogą doprowadzić do niewydolności żylnej, oraz na utrzymaniu prawidłowej masy ciała, czyli zapobieganiu nadwadze i otyłości. Zatem co należy uwzględnić w diecie?
Owoce i warzywa, zwłaszcza te ciemne, gdyż są bogate w antocyjany, np. borówki, jeżyny czy śliwki. Dodatkowo owoce cytrusowe, będące źródłem diosminy i hesperydyny. Produkty bogate w witaminę C, na przykład czerwona papryka, natka pietruszki, brukselka czy czarna porzeczka, ponieważ witamina C również wzmacnia ściany naczyń krwionośnych i usprawnia krążenie. Kolejną grupą produktów są nienasycone kwasy tłuszczowe z grupy omega-3. Znajdziemy je w rybach, szczególnie w łososiu, węgorzu, makreli oraz w olejach, roślinnych olejach tłoczonych na zimno, nierafinowanych. Najbogatszym źródłem nienasyconych kwasów tłuszczowych omega-3 jest olej lniany. Olej lniany nierafinowany i tłoczony na zimno. Nienasycone kwasy tłuszczowe omega-3 są ważne, ponieważ działają przeciwzapalnie, antyagregacyjnie i wpływają pozytywnie na krążenie krwi poprzez naczynia i tym samym regulują ciśnienie krwi w naczyniach, co jest bardzo ważne. Kolejną grupą, na którą należy zwrócić uwagę, są produkty pełnoziarniste jako źródło błonnika. Błonnik zapobiega zaparciom, które również mogą przyczynić się do niewydolności żylnej. Błonnik pomaga również w utrzymaniu należytej masy ciała, jednak przy okazji błonnika należy wspomnieć o odpowiedniej podaży wody, żeby on spełniał swoją rolę. Musi organizm być odpowiednio nawodniony. Stosując wszystkie wymienione przeze mnie produkty i metody, na pewno zniwelujemy problem ciężkich, opuchniętych nóg, usprawnimy krążenie oraz zlikwidujemy pajączki i nasze nogi będą nam z całą pewnością wdzięczne. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.